Kolejne pytanie, jakie otrzymaliśmy mailowo od potencjalnego klienta, brzmi: miałem wypadek, którego sprawcą była druga strona. Poniosłem obrażenia na zdrowiu. Chciałem zgłosić szkodę do ubezpieczyciela sprawcy, lecz tam powiedziano mi, że mogę to zrobić dopiero po zakończeniu leczenia. Czy to prawda? Panie Krzysztofie, bo tak ma na imię autor powyższego pytania. To nie jest do końca prawda, ponieważ ponosząc szkodę na zdrowiu, nie wiadomo, jaki długi proces będzie leczenia Pana, jaki długi proces rekonwalescencji po zakończonym leczeniu i Pana powrotu do zdrowia. Po pierwsze, Pan jako poszkodowany z O C sprawcy, a tutaj tak domniemuję, że z tego pytania tak to wygląda, ma Pan prawo zgłosić szkodę już po przesądzeniu odpowiedzialności. Po pierwsze, w pierwszej kolejności musi Pan udać się do lekarza, który udzieli Panu pierwszej pomocy, kontynuować to leczenie i tu nie ma znaczenia, że Pan to leczenie będzie kontynuował wiele miesięcy i dopiero po tym, po tym aspekcie Pan zgłosi do ubezpieczyciela, ponieważ może się okazać, że leczenie, które, którego będzie Pan wymagał, będzie kosztowne, długotrwałe, skomplikowane i może wymagać od Pana dużych nakładów finansowych. Tutaj Pan jest poszkodowaną osobą i nie musi Pan ze swoich własnych środków wykładać na to pieniędzy. Może Pan zgłosić yy, szkodę już po przesądzeniu odpowiedzialności, czyli po przyjęciu przez sprawcę mandatu bądź zakończeniu sprawy karnej, gdzie sąd ukara sprawcę wyrokiem e, sądu. Wówczas ma Pan prawo do tak zwanej kwoty bezspornej, czyli po przedstawieniu częściowej dokumentacji medycznej otrzymuje Pan w ciągu trzydziestu dni decyzję o częściowej wypłacie środków. Następnie, według mojej wiedzy, powinien Pan zostać skierowany na wstępną komisję lekarską, gdzie lekarz orzecznik z Towarzystwa Ubezpieczeniowego określi wstępny Pana uszczerbek na zdrowiu, wyda opinię i po tej komisji również powinna zostać wydana decyzja o ewentualnej dopłacie jakiejś kwoty finansowej do decyzji bezspornej, bądź odmowie i o, o takiej treści, że środki, dalsze środki finansowe zostaną wypłacone Panu po zakończeniu leczenia. Natomiast nie jest to prawdą, że musi Pan czekać do zakończenia leczenia w przypadku szkód z O C sprawcy. Taką sytuację ma Pan w przypadku, gdy zgłasza Pan to z dobrowolnego ubezpieczenia prywatnego, czyli z ubezpieczenia w pracy, N N W na przykład przy ubezpieczeniu mieszkania, N N W przy karcie kredytowej. Wówczas ubezpieczyciele sobie zaznaczają to w ogólnych warunkach, że szkodę należy zgłosić po zakończeniu leczenia. Natomiast musimy też pamiętać, że szkody, gdzie sprawca nie został ukarany z wyrokiem sądu. To są zwykłe roszczenia cywilnoprawne, które przedawniają się po trzech latach od powstania. Dlatego pamiętajmy, zgłaszajmy wszystkie szkody przed upływem trzech lat, ponieważ może się okazać, że zgłosimy to za późno i ewentualne odszkodowanie, które nam się należy, przepadnie. Pozdrawiam serdecznie, Panie Krzysztofie, i zapraszam do kontaktu przez Facebooka bądź telefonicznie z naszą centralą, a na pewno ktoś się do Pana odezwie, jeżeli Pan jest zainteresowany naszymi usługami. Pozdrawiam.